Dołączyliśmy jako ostatni, więc jak inaczej moglibyśmy być?
No ja nie wiem.
No właśnie.
Zazwyczaj tak nie mam.
No, ja też tak nie mam. Ale to dlatego, że hostuję.
No właśnie, albo ja też. Więc zazwyczaj, zazwyczaj to zawsze jesteśmy dwóch pierwszych.
Ta fuck kamera! No. A, bo zakładał kask ten debil. Nie, zakładał kask i dlatego nie mogłem zrobić zdjęcia.
Ha! Pierdol. Pierdol.
Oczywiście wiadomo, że ta ciężarówka co jest co zwykle.
Tak, ja już po nią jadę.
No. Trzeba kiedyś sprawdzić, czy wystarczy po prostu rozwalić tamtą ciężarówkę i wtedy będzie wiadome. Wątpię. Ta gra nie jest aż tak inteligentna. Jadę na ten najbardziej na południe.
Zrobiłem tą poprawną. Okej, mam kolejną.
A ja ostatnio. Zgaduję, że masz tą, która będzie właśnie tym prawidłowym, tak?
Nie.
Okej. To idziemy do tej prawie...
Nie, ale jestem zaraz obok niej. Jestem przy drugiej nie.
Dobra, to trzeba tam jechać. Oni gdzieś dziwnie krążą. A, bo tam jest przecież. Zrobiliśmy to tak szybko, że nawet nie dojechał tam, gdzie zwykle.
No, bez jaj.
What the f... Doskonale. Żebym prawie umarł.
Jakiego jeszcze nie zdjąłem z tego motoru?
<laughs>
Jakiego jeszcze nie zdjąłem z tego motoru?
Ale fajną ma koszuleczkę.
Kurwa, skubany się trzyma.
Fajną ma bluzkę.
Wiem, ale skuba... skubany się trzyma. Aha! Umrzyj. Umrzyj. Umrzyj.
Umrzył.
<laughs> Ty wyciągałeś już Uzi, ale skończyła się mi się tak. O kurde, dobra.
Właśnie. Ja schowam go se.
Ten też ubrany. <laughs> On nie ma włosów. On ma pomalowaną głowę na prostu. On nie ma włosów.
<laughs> Nas... Ty masz tego też w tym.
When you can, take it to Lester's guys.
Takiej dziwnym ten. W krótkich spodenkach.
Tak! Tak!
<laughs> What the fuck?
On miał po prostu farbą pierdoloną łysi.
To jak te pasty do tego malowania butów.
Tak! O.
Włosy na najniższych detalach.
O, to nawet w Saints Row, to jak były takie <laughs> dziwne ściany, to to lepiej wyglądało.
<laughs> Właśnie, te ściany na, na Saints Row. To dopiero było.
O, o panie.
O, a tu w ogóle włosów nie ma. O co chodzi? On tu w ogóle teraz nie ma włosów. Patrz na to.
To tak to ten... Czek. Jakim cudem on miał tam włosy, a tu nie ma włosów? Ja się pytam.
Jak jeszcze raz we mnie wystrzelisz, to po prostu nie wiem, co ci zrobię.
Ale patrz na to, nie ma tutaj włosów.
Tak! <laughs> A, faktycznie!
On ma zwykłą łysinę taką, a <laughs> jakim cudem?
Co to było?
Czekaj, zróbmy tak. Najpierw mam wyciągniętą broń i będę strzelał tak w... na rogdolu. Gib, gib.
Dobra, wskakuj.
No. Dobra, to nie działa. Okej.
A spróbuj, a wyciągnij e, na przykład e, S M G. Nie, nie powinno. Czy działa przez chwilę?
Działa.
Działa?
Działa, działa, działa. No. Ja spróbuję zrobić super trika i nawet nie wskoczyć na ten. Nie używać platform.
E, ja to zweryfikuję.
Dobra.
Jest tam helikopter.
Udało się.
Tak?
No.
Nieźle.
Tak, tylko ta jakaś głupia ciężarówka blokowała trochę. Ale się udało.
Czekaj na mnie. Nie odlatuj beze mnie.
Spróbuję.
Nie odlatuj beze mnie. Zakazuję ci odlatywać beze mnie.
Ha.
Let's go! Dobra, to ty bierz go, ja biegnę do helikoptera i ty go przyprowadzisz.
Dobrze. Chociaż to ty ma, masz go łapać.
Tak? Ja go wziąłem?
Tak, to ty... Two, tak, ty go wziąłeś, pacanie.
A dobra, to nieważne, to ty biegnij do helikoptera. Już raz mi przeciąłeś.
Dobrze. No, musisz wysiąść, przytulić się do niego na chwilę. Wtedy uznasz, że jesteś godnym człowiekiem.
Wiem.
I można kontynuować.
Ale on już za mną, ale on już podąża za mną.
No to dobrze. Oby nie było tak, że nagle zgaśnie silnik.
Na pewno tak będzie. Nie!
No tak.
Nie! Łódka jest na nim. Nie!
What? <laughs> Jakie cud...
Łódka na nim wybuchła.
<laughs> Widziałem. Widziałem trochę. Co to było?
Nie wiem, ktoś strzelał w tę łódkę, a on pod nią był. Ale teraz ja jestem pod łódką. Nie umiem pływać w tej grze. Avi, chodź za mną. Ty cioto.
Ojej.
Aha. I wszystkie moje bronie się zresetowały, no pięknie. Pierdol. Oh Jesus! I knew that would happen.
Doskonale. No. <laughs> Wybuchnie łódka, na której jesteś? Czy jakimś cudem przeżyjesz?
Znaczy nie, on, to nie była ta, na której on był, to była ta policyjna. On wyskoczył za mną do wody, podpłynął tą.
O nie! O nie, silnik gaśnie!
No bo zajebałeś tym jak łysy grzywką beton, no to dlatego mówiłem ci.
O nie! Musimy się dostać na ulicę. I przywołać samochody.
Nie, dolecisz, dolecisz, dolecisz.
Nie dolecę.
Dolecisz, nie pierdol.
Aha, wybuchnę. Wiesz, że...
Dobra, przejdź za tą górę i wtedy wylądujemy.
Ta jasne powodzenie. No, do altruistów wyląduje. No, ich penisy będą zadowolone.
Nie, nawet na nimi nie lecimy.
Patrz, mają nawet satelitę. A, bo muszą jakąś tą stronę jak hostować.
No w sumie.
No. Ale jakim cudem tyle obrażeń dostał?
Bo zajebałeś tym helikopterem jak się... najmocniej jak się dało. I jeszcze w niego strzelali przez połowę lotu.
Nie, ale to nie ma znaczenia, ale...
Bo lądowałeś, kurwa, yy, prosto w dół, a się ląduje pod kątem strasznie ostrym. Ląduje się pod kątem dziesięciu stopni. Obejrzyj sobie operator druski na armię.
Stropni.
A nie kurwa, lecisz jak meteor w ziemię zapierdalasz.
Truski. A tam za chwilę będzie mom etap, gdzie wystarczy być blisko ziemi i wtedy poszukiwanie będzie boleć. A to nawet zaraz. A to nawet tutaj. Myślałem ten, tym helikopterem na wodzie, na tym jeziorze. Czy tam morzu.
Ciekawe, czy on by utonął, gdybyśmy wylądowali tym helikopterem, gdyby ten helikopter stracił moc nad wodą i zawalił w wodę.
What the fuck?
O, o! O, o! Stracił moc! Jak on się jeszcze unosi podczas kry... Jak nie ma w ogóle ciągu?
<laughs> Myślałem.
Zaraz, to, zaraz zginiesz. Także ten tego. A ja w ogóle nie mogę... Dobra, już mogę.
<laughs> Czek.
Nieźle. Nie, jest, nigdy więcej nie pilotujesz helikoptera, jak będziesz w moim...
<laughs>
Blisko mnie. Nigdy więcej w tej grze nie pilotujesz helikoptera. Zakazuję ci. Nie umiesz latać. Musimy zabić ich wszystkich tutaj.
O, szukają nas.
No co ty, bo musimy ich tutaj wszystkich zabić. Widzieli, jak się helikopter rozpieprza. Wsiadamy do tego. Do radiowozu. Chodź tutaj szybko. A, w ogóle Avi za mną podąża. Już się nauczył.
No właśnie. On zawsze podążał.
Nie! A, w sumie, dobra, nieważne. Jadę w góry.
Ja tu my...
A nie, nie mogę jechać w góry, bo tutaj jest helikopter.
Ja tu... Ja tu myślę, że poziom poszukiwań nie zmniejsza się, nie zwiększa się. No chyba.
Cicho ty kuku! Cicho ty kuku! Jesteś kukiem i tyle. Pieprzony milenial.
Ojej.
dziewięćdziesiąty piąty rocznik, kurde, liberał.
<laughs> I'm sorry.
Się znalazł. Bernie Sandersa może jeszcze wspierasz, ty kuku, ty.
Tego komunistę.
Tak, tego komunistę. Dokładnie.
W ogóle on zrezygnował?
Nie, nie, nie. Tak, i dodatkowo całą swoją kampanię opierał na tym, że będzie jechał po Hillary Clinton, a później stwierdził, że ej, jednak nie, jednak jest świetna. Ale to nieważne, bo mnie nie, nie szukają mnie już aktywnie. Teraz tylko to, żebym nie zabił go wypadkami. O, jakiś dwóch meksykańskich farmerów, którym zniszczyłem właśnie płot.
No jak ty tam jedziesz, pierunie?
Kuk. Cicho ty kuku. Jak lądujesz helikopterem, ty pierunie?
No, no jak nie ma silnika, to w miarę przyzwoicie.
Nie ma silnika? On jeszcze wtedy miał silnik.
Nie, już wtedy padł.
Nie.
I to pikanie było po to, że jakbym nie ruszył.
E, nie, to wtedy jak najpierw lądowaliśmy. Tutaj to mam to w nosie. To na początku, jak zniszczyłeś silnik.
A, akurat.
Oh, I, I, I don't have the uh, Pacific Standard frequency here. I don't have my tool.
W zasadzie to jeszcze nie.
That's convenient.
Nie mamy żadnych toolsów.
I've got some.
Dopiero teraz będziemy zdobywali toolsy.
Come on.
Ona jeszcze nie ma toolsów.
Lester will meet you back at your place. And don't worry, your transponder will be ready for the job.
Bo teraz jest ta misja z hackingiem, że zdobywamy ten, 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 więc w sumie to nie ma jeszcze toolsów. Silver pieprzony. Latasz jak Silver.
<laughs> O nie.
Dobrze ci tak tycham. Kuk.